Siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony Tobiasz, a to jest mój kolejny odcinek ZAGRAJMY sobie w GTA 3 i przechodzimy do kolejnych misji oczywiście. Teraz będziemy misję robić w drugim świecie, w naszym nowym świecie, u Aski. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Wywalaj tą wariatkę czy tam faceta. I lecimy oczywiście bez zbędnego pitolenia na misję. Się trochę poobijałem na tych drzewach. Jak ja muszę tu przejechać? Dobra, tędy mogę dojechać, czyli tutaj skręcę w prawo i pojedziemy drogą główną. I później jak pojedziemy tą drogą główną, wjedziemy na autostradę, to przejedziemy na pierwsze miasto, a ja chcę na pierwsze miasto przejechać. Znaczy, nie, co ja robię? Czy to nie jest misja? W takim razie musimy do Aski najpierw pojechać, żeby misję zaakceptować i wtedy możemy do pierwszego miasta przejechać, bo wiem, że coś takiego było u Aski. Kiedyś tam. Widziałem na niejednym odcinku. Dobra. Jesteśmy na tej misji i wchodzimy i zobaczymy, o co chodzi. Sayonara Salvatore.
We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you work for Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization. But first, you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about 3 hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times.
Oh, Asuka, you've got a massager.
That's not a massager.
Coś od Aski się dowiedzieliśmy, że właśnie o 18:30 będzie. Nie wiem, co dokładnie o tej 18:30 będzie się działo. No, ale zapewne w trakcie misji się dowiemy, gdzie ja jadę. Muszę nawrócić i jechać tak, jak jechałem. Czyli tutaj. I tu jak pojadę w lewo, to trafię od razu na autostradę, tak? No dokładnie, czyli pojedziemy na drogę główną. Z drogi głównej na autostradę wbijemy i z autostrady wbijemy na pierwsze miasto. Bo do pierwszego miasta musimy się teraz udać, do naszej starej, dobrej wioski. <laughs> Można to tak uznać.
Dobra, żebyśmy po prostu nie mieli jeszcze policji na karku podczas misji, bo to już będzie naprawdę przegięcie pały, jakbym mógł tak powiedzieć. Jedna gwiazdka to jeszcze tam luźno. No już policja jest, jakbym ją dotknął, to kurde by zaczęli mnie gonić. Oczywiście koło tego sobie taksówka jeździ. No, pierwsza gwiazdka to jeszcze da się przeżyć, tak? Ale jak już podczas misji by były dwie, nie rozjeźdź nikogo. Ci sobie chodzą jak chcą. No, podczas misji jakbym miał dwie gwiazdeczki, trzy gwiazdeczki, 4, 5, 6, no to już by się piekło działo po prostu. No po prostu by się piekło działo. Nie chciałbym, żeby tak było. Czemu oni we mnie strzelają? Co za ludzie tej? Nawalnięci ludzie. Człowiecy można powiedzieć, że to są. Tu będziemy musieli poczekać. No dobra, wycofaj, bo oni mnie zaraz rozwalą, bo oni tutaj... Trzeba wycofać. No kurwa, nie rozjeźdź nikogo. I jak na złość, oczywiście rozjechałem kogoś. No to standardowe w GTA to są. No można tak mówić, że nikogo nie rozjechać, jak oni sami podchodzą pod koła i <laughs> można powiedzieć, że sami się zabijają. Dobra, zaraz 18 wybije i 30 minut zostanie, znaczy 30 sekund naszych w czasie gry to jest 30 minut. Więc poczekamy 30 sekund, nie ma problemu. I zobaczymy, o co chodzi, bo coś pisało, że o 18:30 coś będzie. No ja jestem ciekawy co. Mam nadzieję, że jakaś nie będzie strzelanka czy coś. Znaczy, strzelanka może być, ale kurde nie bez przesady, żeby taka misja była, że nie do wykonania. Że kurde 50 na ciebie, ty jesteś sam i masz wszystkich pozabijać, bo im się tak po prostu podoba. Dla mnie to by było chore. Dobra, 18:30 wybiła i coś się dzieje. O, widać, że jakaś artyleria wychodzi. Jakiś gang mafia, kurde, no same kałaszniki mają tej. Same AK-47 czy shotguny? Nie, shotguny to są. No to będzie się naprawdę tutaj działo, widzę. No ja tam pewnie nie będę do nich podjeżdżał nawet. Poczekam sobie, aż się coś pojawi. Może zielony znacznik, albo coś. Oni pewnie sami do mnie podejdą, mnie rozwalą, ale olać to. No, coś się dzieje. Salvatore is now leaving Luigi's. Czy on zaraz będzie jechał, tak? Czy też nie? Tak, wyrusza. Widać, że się kwadracik rusza. Coś tu widział.
Okej. Trzeba tego pedała gonić po prostu. Z tego co widzę. I trzeba go porozwalać. Jezus Maria. Co tu się odwala? Gdzie on tam w ogóle jedzie? Daj, jedziemy na niego. Luta, luta. Gdzie on tam kuźwa jedzie? Dobra. Jest! 25 tysięcy nasze. Lecimy oczywiście zapisać teraz gierkę. I widzę, że nam się słuchaweczka pokazała. No 25 tysięcy misji za taką ten. Za takie coś, no to... Przepraszam bardzo, ale co tu się stało? <laughs> Dobra, bez komentarza. Ja mam nadzieję, że ta misja nam się zapisała. Oczywiście pojedziemy ją jeszcze zapisać, ale... Nie, ja naprawdę nie wiem, co tam się stało. No jeszcze policja mnie goni, super. Walić to, co tam się stało. Jakiś bastet, no kto mnie tam złapał, jak mnie nawet policja nie goniła? Ja tego nie zrozumiałem w ogóle, nie? Może wy mi powiecie, o co tam chodziło, bo naprawdę nie wiem. Wybuchł mi samochód, no rozumiem, że mi wybuchł samochód, bo już się dymił, palił. Widziałem to po tym samochodzie, że on no, po prostu długo zaraz już nie wytrzymie. W końcu musi kiedyś gibnąć. Ale żeby mnie złapali? Jakim cudem mnie złapali, jak przecież kurde nawet policja mnie nie goniła? Nie zrozumiem tego. Dobra, walić to. Idziemy zapisać gierkę. Mam nadzieję, że ta misja nam się zaliczyła. Ale raczej powinna. Dobra. Nie wiem, czy to tu. Zapiszemy, co się stanie. Dobra. Wychodzimy. Lecimy na kolejną misję. Nie wiem, czy do Aski, czy do... Polecimy teraz na odmianę do telefonika. Zobaczymy, jaka tam będzie nam nas czekać misja. Jeżeli nic trudnego nie będzie. U tej Aski to naprawdę ciężka misja była. Jak będą takie same, to będzie pogrom z tymi misjami. Turismo. Kolejny wyścig widzę. No dobrze się nie zapowiada. Szykuje się kolejny wyścig.
A jak już o checkpointach gada, to na pewno wyścig będzie. Aj, Turismo, Turismo. Się przyda jakieś autko lepsze. O takim gównem to ja naprawdę nic chyba raczej nie zdziałam. Mogliśmy tą słuchaweczkę sobie zostawić. No, tą słuchaweczkę sobie zostawić na później. Byśmy ją kiedyś indziej wykonywali na przykład. I byśmy mogli polecieć do Aski. A zrobiłem błąd, ale zobaczymy, może jednak sobie poradzimy i nie będzie tak źle. Chociaż w tej części GTA 3 to ciężkie misje są. Myślałem, że w trójce będą, no nie będą takie ciężkie, a widzę, że są same ciężkie. Wymagające są niektóre misje. Ale co dla nas takie coś. Dobra, widzę, że kolejny wyścig. No dobra, startujemy w takim razie. 3, 2, 1. Lecimy z całej lufy. Ci się oczywiście będą pchać na siebie, srać będą się na siebie. W lewo, okej. Przejechałem człowieka, to tam nic nie znaczy. Policja to mnie nie będzie gonić, znaczy będzie mnie gonić, ale... A czemu kolejny wyścig jest? Co, mało było wyścigów? Lecimy w takim razie z kolejnym wyścigiem, no to... Kuźwa mi się... A mi skręca na boki ten samochód, no... Głupie to trochę. No Jezus, furgonetka ciśnij. Znaczy furgonetka nie ciśnij, bo... Przeszkadza mi wszystko. Sakra. To nie jest czasami ten sam wyścig, co był... Jezus, jeszcze policja, no! To nie jest czasami ten sam wyścig, co wcześniej wykonywałem. No już jestem trzeci, czwarty nawet. Super. Mi tam się podoba, nie? Jak przegram zaraz. Będę normalnie... Będę normalnie... No jeszcze mnie wywal, no chyba... No chyba chorzy jesteście, tej ludzie. Wyjebał mnie z samochodu, no co za frajer. Dobra, ten wyścig już nie ma sensu, wypierdalać mi stąd. Ludzie! Co za głęby! Kurwa. Jeszcze raz muszę to powtórzyć, bo kurde, co tu się odwaliło. Dobra. Może tego wyścigu nie będziemy robić, zostawimy sobie na kolejny odcinek po prostu. Nie chce mi się teraz męczyć z tym wyścigiem. Co my tu mamy w garażu? Lecimy na kolejną misję do Aski. Słuchaweczkę sobie zostawimy, jak skończymy misję u Aski po prostu i tyle. Lecimy do drugiego miasta. Ja nie będę się teraz męczył tego z pół dnia z tym głupim wyścigiem. Po prostu olewam go i sobie w kolejnym odcinku go zobaczymy.
Jak oczywiście będę miał odpowiednią furkę, będę do tego odpowiednio gotowy. Wtedy sobie wykonamy ten wyścig. No czemu oni tutaj wszyscy strzelają? No rozumiem, że są triady, że są gangi, że to jest GTA. Ale bez przesady, halo. Ludzie. Nie świrujcie na tych ulicach aż tak. To się dziwaczne robi czasami. Momentami. Teraz w prawo. Dobra, w prawo. I ciśniemy. Tir, kurde, nawet przejeżdżał tutaj. Nieźle, nieźle. Dobra, lecimy. Lecimy na drugą stronę, bo tamto pod prąd jechaliśmy. Kuźwa, jak ten samochód steruje, to jest masakra, co tu się odwala. Nie, ta część to będzie masakra. No żeby ją przejść, to jest kurde straszne coś. Oczywiście pancerz mi zjebał. Jakby nie inaczej. Zatrzymaj się. Pojedziemy sobie teraz jeepem na odmiany. Ta część to naprawdę będzie straszna. No kurde, samochód ci się przewróci i nie masz jak go odwrócić już, no. Żeby stanął na koła. No, będzie ci się palił, może cię rozwalić. No i nie masz za dużo nic do gadania. To widzę, że też słuchaweczka jest. A do tej słuchaweczki to sobie wrócimy kiedyś indziej, tak jak już mówiłem wam. Lecimy do tej Aski, bo Aska na nas za długo nie będzie czekała za nami. U niej trzeba, no znowu to samo. Myślałem, że mi się wyjebie znowu ten samochód. Abym się zdenerwował już tym razem. Dobra, przechodzimy na kolejną misję. Jaka to będzie misja? Under Surveillance.
Salvatore's death comes as pleasurable.
O co tu biega?
You're an efficient killer. I like that in a man. Ah, this is my brother, Kenji.
Asuka has a little job for you, but when you're done, drop by my casino and we can talk.
Just like Kenji, always trying to play with my toys. My police source indicates that the FBI has mounted a surveillance operation at key locations around the city. It is too late to contact anyone and avoid incrimination. Take out these spying cops, but be careful. They're bound to have backup.
Dobra, o co tu biega? Ja już tej Aski nie lubię. 6 minut jeszcze na coś mam, no super. Bierzemy to autko i pruniemy. Jeszcze 3 jakieś cele widzę. Daleko są? Szczęście przy sobie.
For the whole family. I love you,
Ja nie wiem, czy ja mam tam dojechać i wszystkich zlikwidować. No, jak przy sobie.
Aha. A tu więcej tych celów jest. Mam 6 minut na to wszystko, no super. Tędy jakoś przejadę coś, dojadę? Nie, będę musiał się cofnąć.
Now get the shampoo manufacturers before they squirt it in your eye.
I tą autostradą podjechać. No, jestem ciekawy jak.
Pogo, have a diamond. You'll guide Pogo through tons of fun adventures, including saving Timmy who fell down the well.
Dobra, pojedziemy najpierw może do tych może. Tu są jak najbliżej, widzę.
Rescue a cat out of that tree with your banana cannon, Pogo.
No a co tu chodzi? Będziemy się strzelać, czy co?
Here you go, Pogo.
Wszystkich pozabijać, czy jak?
Have a fast car. And help Pogo to his final mission, to storm the White House with his friends and become President of the United States.
O, tu mogę wjechać. Nie lubię misji na czas, naprawdę nie lubię.
Pogo the Monkey is the game kids are sure to stare at for hours.
Jezus, tu woda jest.
Everyone loves Pogo.
Nie, nie wjeżdżaj tu. Zmieńmy broń. Tam jest woda, nie? O kuźwa. Niezłe jajca. Zmieńmy na snajperkę. Odwróć tą kamerę, proszę cię. Nie denerwuj Toni. Jakieś pedały. Jest to szok. Trafię go czy nie? Jasny gwint. Teraz może go widać. Też niezbyt. Teraz. Dobra. 4 minuty i 20. Mam nadzieję, że zdążymy, bo jeszcze ile mamy celów? Staramy się przynajmniej. Daj do tyłu lufa, już! No wycofuj, Jezus Maria. Wkopał się w tą wodę. No nie no, bierz tego jeepa. Ale tu wiary. Tutaj policja nas nie goniła. No wiara, spadać mi stąd. Dobra, przejedziemy tu. Lecimy jak najszybciej. Tu mamy koło siebie te cele praktycznie. Nie będzie tak źle, chciałem powiedzieć, ale będzie jednak źle, bo kurde ten samochód wariuje, masakra, no jeszcze mi się przewróć, tak. Ja mam 3 minuty, ty nie, kurde, masakra. Utrudniasz mi życie w kit, nie? No utrudniasz mi.
Spaduwa taksuwa. Się zrymowało nawet.
I'm Tony on Flashback FM.
Co ja tu zrobić?
Here's one for people who were so hip.
Ukraść furgonetkę? To biorę. Nie wiem, ją szczelić czy co? To rozwalić? Aha. Okej. Rozjeżdżamy ich. Policja, spadaj. Dobra, lecimy do ostatniego celu, który jest obok. Muzyka sobie ładnie gra. Policja oczywiście nas goni. Nie wiem, z jakiego powodu nas gonią, ale gonią. Już nas nie gonią. Kurwa. Spaduwa! Gdzie oni są? Gdzie muszą być na górze? W takim bądź razie. No Jezus, jak ta kamera świruje, nie? Coś... Te snajperki ściągniemy. Widzę, że ich to pełno. Jeden. Dostał i przeżył, nie? To jest coś pięknego. Dobra, leży. Kolejny. <clears throat> Kolejny leży. Jeszcze jeden. Jest! Kolejny również leży. Dobra, widzę, że mamy <clears throat> jakąś nową misję. U K. Nie wiadomo, kto to jest dokładnie K. Ale jedziemy zapisać oczywiście grę i będziemy dzisiaj kończyć na dzisiejszy odcinek.
Nie będziemy oczywiście już tyle nagrywali. No, widzę, że mam bardzo szybkie autko. Mam nadzieję, że bardzo szybko dojedziemy. To autko nazywa się Banshee. Bez zbędnego pitolenia trzeba zapierdzielać do domku, bo nie wiem, ile jeszcze mam pamięci na telefoniku. Ale mam nadzieję, że starczy do jak dojadę do domu. Się szybko pożegnamy. Zapiszemy gierkę. I będziemy ruszać na kolejne oczywiście misje. Domek jest jeszcze dalej. No suń dupsko. Naprawdę nie ma czasu. Dobra. Dobra, lecimy do windy. Zapisujemy gierkę. I na dzisiaj w takim razie będziemy kończyć. Trzymajcie się do następnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Oczywiście subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, oceniajcie. Wbijajcie na mój kanał. Mówcie, czy oczywiście wam się podoba ta seria, czy też nie. Jakie byście chcieli następne. To wszystko możecie mi napisać w komentarzach oraz powiedzieć, jak będzie koniec serii GTA 3. A teraz ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć, sayonara.